¿Quién fue el que dijo Finito?
Mówił o Finito, tym drobnym meksykańskim bokserze.
Dijo, qué bueno que ese muchacho
Powiedział, że gdyby był cięższy, mógłby kogoś zabić.
peleado. Era muy bueno.
Finito był świetny.
¿Qué pasó?
Jak leci?
¿Qué pasó?
¿Cómo estás, Marito?
Yo,
Co tam, Marito?
Enrique, pues tengo que tomar Viagra.
Muszę brać Viagrę, żeby się wysikać.
ay, no digas eso.
Nie mów tak.
No lo digo yo, lo dice mi señora.
Moja żona tak mówi.
Ah, güero,
Blondasie? Lód jest w zlewie.
Para que luego no digas que
Żebyście nie mówili, że nic nie przyniosłem. Wspaniale.
Prendidísimo.
hasta que cortamos una florecita de tu jardín.
Powyrywamy ci kwiatki z ogrodu.
Entonces, ¿qué de qué?
No i co? Z czym? Ty mi powiedz.
¿Se acuerdan del Bonino?
Pamiętacie Bonenę? Pewnie.
Le dio cáncer.
Maraka.
No me digas.
No co ty?
Pero mucho o poco.
Bardzo czy trochę?
Poquito.
Trochę.
No te puede dar mucho o poco, te da cáncer y ya.
Nie można mieć trochę raka.
No, pues él le dio poquito.
On ma tylko trochę, inaczej by umarł.
Si no, ya se hubiera muerto.
A żyje.
Y ahí anda el cabrón.
Yo no creo en él.
Ja nie wierzę w raka.
O te da, entonces ya, ¿para qué te ya te dio?
Jak się go dostanie, po co się śpieszyć?
O sea, estás enfermo.
Już za późno, jesteś chory.
Ahora, si no te da, pues quiere decir que no te da, ya no pasa nada.
Jeśli go nie masz, to dobrze. Nic ci nie będzie.
Sí, entendieron.
Zrozumieliście?
<laughs> ¿Qué filosofía de siempre?
Filozof się znalazł.
Yo creo que la debes de dar o algo, porque esa cosa que acabas de decir, no entendí ni madre.
Lepiej to opatentuj albo coś. Bo ni w ząb cię nie zrozumiałem.
Salud.
Zdrówko, panowie.
Salud, salud, salud.
¿Salud?